Bam, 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 bam! Kurde, dlaczego jest taka ramka dziwna? Siemano wszystkim, witam was serdecznie. Co tam u was, ziomeczki? Czekajcie, spróbujemy to zrobić tak i tak i może się... Nie, ramka jest dziwna. Hmm. Ale ja na, na monitorze nawet mam taką ramkę. Co jest nie tak? Siemano wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnej transmisji. Dzisiaj zagramy sobie w Spidermana. Jedna z moich ulubionych giereczek, więc stwierdziłem, że zagramy sobie. Eee, miłe, dajmy miłe poziom trudności. I dajmy sobie kontynuuj, a będę mógł ustawić? Siemano Kafper, siemano Dorian, Dodo, siemano Damian i siemano Vandertarm i siemano wszystkim, siemano Feniksowaty, witam cię bardzo serdecznie. Wiecie, bo jak to będzie takie, taki mały glitch z tym ekranem mniejszym, to będę musiał wam zwiększyć trochę ramkę. E, trochę tak manualnie, ale mam nadzieję, że się uda. Siemano Warszawski Waper, witam cię bardzo serdecznie, siemano Ciesz, Cieszny, siemano Cheetah. Eleganckie w ogóle, piękna kolekcja popów, bardzo mi się podobała. Taka, czy jest ta czarna ramka? Dlaczego jest ta czarna ramka? Ktoś może mi to wytłumaczyć? Tak normalnie? Dlaczego ta gra posiada takie coś jak... Hmm, taki brzydki... Hmm, szczerze nie wiem dlaczego to. O napisu, większe napisy z minigier, przyjemne przytrzymanie, możliwość interfejsu. Dobra, dziwne to jest. Ja wam to po prostu zwiększę tak z buta. O, tak se zwiększymy, tak se zwiększymy. Czyli tak jak powiedziałem, dzisiaj będziemy grać sobie Spidermana, będziemy sobie grać od osiemnastej do co najmniej wydaje mi się dziewiętnastej trzydzieści, bo jest to jedna z moich ukochanych gier, więc wydaje mi się, że będzie elegancko. Mam płytę od M S I, polecam! Siemano Marcin, no to elegancko, super, że ci się podoba i spełnia twoje oczekiwania. Tak, ja zwiększyłem w O B S-ie, ale sama gra nawet u mnie na monitorze ma te ramki i to było dla mnie dziwne. Wiecie, bo jak na przykład kliknę menu? Nie, menu jest okej, sama gra takie ma, nie wiem co się stało. Było kiedyś pytanie o Spidermana i wygrałem gadżety na Twitchu, no to elegancko. Wek to mnie nie będzie kulek. Kulki będą... Prawda? Myślę, że powinniśmy zrobić na transmisjach tak, że zbytnio podczas transmisji nie zmieniamy gierki, ani nie zmieniamy jakoś specjalnie może stylu naszej transmisji, ponieważ my mamy dosyć krótkie live'y. Gdyby one trwały, nie wiem, po pięć godzin, to w... tak, po dwóch i pół godziny moglibyśmy zrobić jakąś spektakularną zmianę. Działa wyśmienicie z Ryzenem trzy tysiące sześćset.
Fisk.
Ja właśnie się nie mogę prze- przekonać do Ryzenów, ale szczerze powiedziawszy, to one są lepsze właśnie do... Hello Aquila! One są lepsze do renderowania et cetera.
Nie wiem, czy graliście kiedykolwiek Spidermana, ale dla mnie to jest najbardziej... jedno z bardziej efektownych e, przejść e, z cutscenki do gameplayu właśnie w tym momencie. Tak za trzy sekundy. trzy, dwa, dobra, może jeszcze nie. Może za szybko. Siema Mitsu Master. Tu będziemy mogli trochę więcej gadać, będę mógł wam poświęcić trochę więcej uwagi, ponieważ ja już tą grę przeszedłem, więc wiecie. Nie, warszawski waper nie ma. O, właśnie o to mi chodzi. Z cutscenki do gameplayu, bo tak naprawdę gameplay zaczyna się właśnie teraz. Jak widzicie, ta gra wygląda naprawdę niesamowicie. My gosh, dawno nie grałem. Ale naprawdę poczucie swobody w tym tytule jest wielkie. Siemano Adi. Okej, okay, czekajcie, musimy zrobić. Oh my gosh. Nie pamiętam, jaka jest pierwsza misja, coś właśnie z helikopterem na pewno.
Kapitan Watanabe.
Zatrzymaliście go już?
Nie, jesteśmy w Fisk Tower, ale czekamy na nakaz.
Mogę się przyłączyć do zabawy?
Znasz jego prawników. Musimy się trzymać przepisów.
Proszę, Yuri, osiem lat na to czekałem.
Ja nie zrobiłem platyny, co prawda. Siemano Mazur. Ale gierka jest naprawdę jedną z moich ulubionych.
Leć na Times Square. Zdaje się, że jego ludzie próbują zatrzymać moje wsparcie.
Tak samo w Infamousie nie zrobiłem platyny, mimo tego, że to moja ulubiona gierka akurat.
Jasne, zaraz tam będę.
Top jeden. Nie wiem, czy nie ma napisów. Siema Dragonek. Możemy sprawdzić. Czekajcie, gdzie to by mogło być? Wibracje, kamera, tu nie. Grafika. Tu nie ma. Dostępność u napisów. Wyłącz efekt, większe napisy. A jakiekolwiek napisy? Włącz? Największy dostępny rozmiar czcionki. Dobra, to włączę też to, ale... Nie wiem, czy ta gra posiada napisy tak... O, tu jest, dobra. To włączę. A w dostępności wyłączę większe napisy, bo bez przesady będzie. Dobra. Myślę, że jest elegancko. Siemano Antek! Witam cię bardzo serdecznie. Co tam w ogóle u was? Jak wam mija tak naprawdę weekend? Bo jakby nie patrzeć, to się zaczął. <laughs> Ja muszę wam powiedzieć, że mój bardzo pracowicie i...
Halo? Parker? Gdzie jesteś?
Co to powiedziawszy, o szesnastej wróciłem do domu.
Musimy przeprowadzić chociaż jedną próbną demonstrację, zanim zjawi się komisja. E, tak, przepraszam, wiem, mam drobny problem.
I kurde, miałem jeszcze plany zrobić taką fotę na dworze, ale niestety jest deszczowo i tyle było.
Niedługo będę, obiecuję. Muszę się pośpieszyć i wracać do prawdziwej pracy.
Świetnie na to elegancko. Mokro, no właśnie u mnie tak samo jest. Siemano Aranik. Dobra. Ciśnij, aby wykonać pajęczy lot. Może gra chce nam tutaj, chce nas tutaj nauczyć tego. Bo non stop właśnie...
Zdaje się, że Yuri wezwała kawalerię.
Okej. Dobra. Chyba jest atak na bank.
Od trzech dni leje, no u mnie, u mnie chyba od poniedziałku już. Więc tak będzie tydzień już praktycznie deszczu.
Wezwij posiłki!
Chyba nie było dnia słońca.
Dajcie wsparcie! Times Square, jesteśmy pod ostrzałem!
Gram w Forza Horizon cztery. Moglibyśmy kiedyś ograć Forza Horizon cztery.
Dawać taran.
Pograć trochę na live'ach, bo ja nigdy nie ograłem Forza Horizon cztery, a raczej wątek fabularny nie można tam zaspoilerować. Siemanko wszystkim osobom. Zachęcam was do zostawienia followka, łapki w górę, serduszka albo... Gdzie tam jesteście? Ja jestem Bonguś i nadaję na M S I. I tak naprawdę nadajemy na platformę YouTube, Twitch oraz Facebook. Jeżeli nie widzicie jakichś komentarzy, to prawdopodobnie ktoś pisze na innej platformie. Dosyć często zdarza się tak, że na YouTubie jest... E, nieładne komentarze są przeważnie. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale... Dobra, będzie walka.
Kto ma ochotę na filiżankę świeżych obrażeń?
Pajęczy atak. Okej. Dobra, tu jest dosyć tak chyba kółeczko.
Muszę was ostrzec, rozpiera mnie dzisiaj nerw.
Elegancko, dobra. Mniej więcej pamiętam sterowanie, więc jest elegancko. Okej. Gdy nasz Spidey ma nad głową takie, nie wiem, fale, to trzeba zrobić kółko, czyli unik. Ogółem jakby, nazwijmy to, animacje mi się tu mega podobają.
Kiepsko to wygląda.
Trochę zarobiony jestem, no ja tak